Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki, bajeczka numer trzy z serii dwa tysiące złotych, bajeczek dla pana Dariusza Ch. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami było sobie pewne miasteczko, w którym rządziły matoły. W tym miasteczku był pewien restaurator, a wiadomo jak to jest u restauratorów, że to jest bardzo ciężki zawód wysokiego ryzyka, bo to trzeba sprawdzić każdą partię wódki, czy jest mocna, sprawdzić każdą kelnerkę, czy jest dobra. No jednym, jednym słowem, po pewnym czasie no, każdemu w tym zawodzie zaczyna odbijać. I temu panu też tak się niestety stało. Wystosował więc pismo do pewnego niemagistra, któremu <laughs> też niestety odbijało od pewnego czasu, bo z różnymi matołami miał do czynienia w tym miasteczku, w którym te matoły rządziły, no i już po prostu kuku na muniu zaczęło mu się robić. Mózg mu się lasował, z czachy parowało, no i jednym słowem każda głupota, jaka mu przyszła do głowy, <laughs> to była możliwa. Więc dostał list od tego pana restauratora, a ten pan restaurator tam nakazywał mu zrobienie zajęć dla dzieci z biednych rodzin i trudnej młodzieży w nieogrzewanym pomieszczeniu. I ten chłopina <laughs> wziął to i zrobił. Tyle tylko, że pan restaurator był taki mm, cwany, że to pismo wysłał też panu burmistrzowi i panu staroście z zawiadomieniem, że takie polecenie temu niemagistrowi dał. Bo ten pan niemagister y, od tego pana wynajmował pewne pomieszczenia, które no właśnie nie były ogrzewane. No i proszę Państwa, ten niemagister, ten pomylony, pomylony świr, jak te zajęcia dla tych biednych dzieci zrobił, te dzieci się tam nazłaziły, no bo one bardzo lubiły takie zajęcia, no bo były bilard i stoły tenisowe, rowerki, steperki, książki. No więc sama, sama radość była dla tych, dla tej dzieciarni. No oczywiście wolontariusze to nie, nie przyszli, no bo <laughs> było cholernie zimno, bo to było minus dwadzieścia stopni, proszę Państwa, bo to był no, dokładnie sam środek zimy. No i proszę Państwa, no co się stało? No te dzieciątka, te biedne dzieciątka, czasami niedożywione, czasami niedokarmione, źle, źle ubrane też, zaczęły stopniowo zamarzać w tej świetlicy. Z minuty na minutę, no z godziny na godzinę, z minuty na minutę, z kwadransa na kwadrans były coraz bardziej zimne, coraz bardziej struchlałe i coraz bardziej sztywne. Niemagister oczywiście również. Już tam w kącie siedział taki wkucki, taki zwinięty, drapał się, tarł się, no był, był morsem, więc jakoś jeszcze, jeszcze żył, ale dzieciątka już prawie że nie. Skoczmy teraz, proszę Państwa, okiem naszej kamery do gabinetu burmistrza, pana burmistrza. To był bardzo zacny, zacny człowiek, który no, dbał o miasto jako własną kieszeń, a dokładnie biorąc Dbał o własną kieszeń, jak o, dbał o kasę miasta jak o własną kieszeń, a, a dokładniej biorąc traktował kasę miasta jak, jak własną kieszeń. No, tu, tu zaplątałem się, proszę Państwa, burmistrz był człowiekiem bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo dobrym. O, tak to, tak to powiedzmy. Więc już miał z pracy wychodzić, już był tak zmęczony, że, że ledwo stał na nogach, ale otworzył ostatni list, jaki już spośród tysiąca listów, które w danym dniu miał do przeczytania, został na jego biurku. I jak go otworzył, przeczytał, co ten świr, restaurator wyczynił, że polecił otworzyć w nieogrzewanym pomieszczeniu świetlicę w środku zimy, to załapał za telefon, załamał się i nóż dzwonić do starosty. I dzwoni: panie starosto, nieszczęście, ratujmy dzieci. Ten bałwan, ten restaurator kazał niemagistrowi otworzyć w środku zimy świetlicę dla dzieci. W nieogrzewanym pomieszczeniu, tam, tam może dojść do jakiegoś nieszczęścia. Bierz pan radnych, ja biorę swoich radnych, biorę tutaj wszystkie, wszystkie panie, które pracują w urzędzie i musimy lecieć tam, żeby ratować dzieci. No i tak, proszę państwa, zrobili. W te pędy, yy, nawet samochodów służbowych nie brali, tylko pogonili prosto do tej świetlicy, żeby ratować najmłodsze pokolenie tego miasteczka rządzonego przez Matołów. I co się okazało? Drzwi były już tak przymarznięte, że nie mogli się tam dostać, ale wyłamali je. I zobaczyli widok, który był straszny. Na ziemi, no znaczy na podłodze dokładnie biorąc, na posadzce, na betonowej posadzce takiej z płytek, dogorywały zamarzające dzieci. Niemagister skulony gdzieś tam w kącie już odchodził od zmysłów, bo krew nie dochodziła do mózgu, krew zupełnie skrzepła. Był w zupełnej hipotermii, chociaż był morsem i jeszcze jakoś tam w miarę żył. Ale dzieciąt, dzieciątka już prawie nie. Władze miasta, widząc ten straszliwy widok, łaps za telefony i dzwonić po helikopter, żeby, żeby tutaj szybko z, z tą służbą medyczną przyjechał z noszami, żeby te dzieciaczki zawieźć do jakiegoś dobrego szpitala w Gliwicach, czy gdzieś tam, gdzie odmrożenia, gdzie zamrożenia, gdzie tego typu przypadki są leczone. No ale zanim helikopter przyjechał, to wpadli na jedyny rozsądny pomysł. Zaczęli własnymi ciałami ogrzewać drżące, stygnące ciała dzieciątek. I proszę Państwa, zanim po pół godzinie przyleciał ten helikopter, to dzieciątka już prawie że dogorywały, ale były grzane tymi ciałami, tymi piersiami, czy raczej bardziej brzuchami pana burmistrza i pana starosty i wielu radnych, yy, i radnych do takiej płci i innej. Yy, wszystkie były ogrzewane, ale wszystko to już stygło na jako taka jedna wielka stygnąca kupa yy, po prostu yy, Mrożonek, no tak to można nazwać. Gdy helikopter wy-, wylądował, dokładnie biorąc, wyląd-, wylądowało cały pułk, cała flota helikopterów, bo tych dzieci było do, bardzo dużo, bo to z całego miasteczka się nasłaziły do tej świetlicy. No bo nic tam takiego dobrego nie było dla nich, yy, popołudniami, dla takiej niegrzecznej młodzieży zwłaszcza. Więc zaczęto w pierwszej kolejności wynosić dzieci i młodzież. Czasami trzeba było na noszach układać w jakichś takich dziwnych pozach, bo ręka tak zamarzła, inna tak, noga jakieś tam, czasami po trzech ładowano na, na jedne nosze. Ładowano i rozgrzewano tam zaraz w tych helikopterach. Na samym końcu, na samym dnie tej, tej kupy stygnącego mięsa ludzkiego dogrzebano się w końcu do pana starosty i pana burmistrza. Ale niestety tak poświęcili się dla dobra dzieci i młodzieży, która, które zamarzały i ratowali ich własnym ciałem, że różne członki ciała przymarzły im do podłogi. Oczywiście, no członki ciała mają to do siebie, że im są mniejsze, tym szybciej stygną. Więc te najmniejsze, no to przymarzły już zupełnie na amen, były zupełnie skamieniałe, były, jedn, były jednym wielkim, no może nie takim wielkim, były soplem po prostu przymarzniętego lodu do kamiennego podłoża z płytek zrobionej posadzki w tej takiej no niby świetlicy nieogrzewanej w, w pewnym miejscu, w, w pewnym miasteczku za górami i za lasami. I co było robić, proszę Państwa? No co było robić? W tym momencie nie było, nie było żadnej rady. No, można było albo tych czcigodnych włodarzy miasta zostawić na kompletne zamarznięcie, albo po prostu jednym szarpnięciem oderwać zamarznięte członki, które Biblia nazywa członki mniej zaszczytne, a ratować wszystkie inne członki i całą resztę szanownych władz miasta. No i tak też po krótkiej naradzie postąpiono. Później, dopiero później, jak się troszkę ociepliło, wniesiono tam różne podgrzewacze, ogrzewacze, udało się te mniej zaszczytne członki też z tej podłogi tam odskrobać. I zapakowano je do pewnych takich foliowych pojemniczków i zawieziono do szpitala, do którego zawieziono też tych włodarzy miasta. No ale niestety przemrożenia były tak silne, że nadawały się tylko do rzucenia psom na pożarcie. No i tak też uczyniono. Ogromne poświęcenie, które doprowadziło do uratowania wszystkich dzieci i również nie magistra, bo też się uratował, aczkolwiek już na mózgu było jeszcze gorzej niż wcześniej u niego z powodu tego, tych silnych przemrożeń, aczkolwiek żadnego, żaden członek mu do niczego nie, nie, nie przymarzł, bo był po prostu morsem.
Więc telewizja to wszystko oczywiście filmowana, filmowała, udzielano, udzielała, udzielani ci wspaniali ludzie wywiadów, zostali bohaterom, bohaterami roku, a nawet ratownikami tysiąclecia. Oczywiście pan burmistrz i pan starosta. No niestety, no byli straszliwie okaleczeni. Pewnych członków mniej zaszczytnych ciała już im brakowało. I w nagrodę ten właśnie niemagister, który te bezsensowne zajęcia w tej nieogrzewanej świetlicy zrobił, postanowił zrobić y, tym władzom miasta miłą niespodziankę. Wtedy, kiedy było uroczyste otwarcie jakiejś tam sesji, czy tam czegoś, czy jakieś były władze, może jakiś wicepremier, czy coś takiego, podszedł do prezydium i każdemu z tych włodarzy, czyli i panu burmistrzowi, i panu staroście, wręczył po bardzo pięknym czerwonym kutasie w nagrodę za uratowanie tych dzieci. Sala oniemiała, ale po chwili rozległy się wielkie, gromkie brawa i włodarze miasta założyli sobie te kutasy na takich sznuróweczkach na piersi i tak, proszę Państwa, cała ta bajeczka się szczęśliwie zakończyła. Żegnam Państwa.